Zawodnikami. I to on jest zwycięzcą kolejnego turnieju.
Ja też.
Czy to jest królem?
No on.
Wielkie brawa, drodzy Państwo, najlepsza czwórka zawodników przed Państwem. Miejsce czwarte Krzysztof Kasprzak, miejsce trzecie Bartosz Zmarzlik, miejsce drugie Piotr Protasiewicz, no i również w tym gronie król Patryk siódmy.
A gdzie idzie Misiek? A gdzie Dawidson idzie?
I są już z nami, drodzy Państwo, najlepsza czwórka, zapraszamy ich tutaj na podium, za chwilę koronacja, nie dekoracja, jak w przypadku innych turniejów w Gnieźnie mamy koronację, bo w Gnieźnie koronujemy króla.
A coś, a coś e, e, legenda?
Drodzy Państwo, jeszcze oczywiście tradycji musi stać się zadość. Najlepszy czas również honorowany jest tutaj w Gnieźnie. Najlepszy czas to uzyskał aż dwóch zawodników. Ten czas to sześćdziesiąt trzy sekundy i osiemdziesiąt sekund. W piątym biegu uzyskał go Jonas Davidsson, a w dwunastym taki sam czas uzyskał Krzysztof Kasprzak. Z racji tego, że dla pana Krzysztofa będzie puchar za miejsce czwarte, decyzja jest taka, żeby ten puchar za najlepszy czas powędrował na ręce no, jedynego w tej stawce gnieźnianina, a jest nim Jonas Davidsson. A puchar od Radia Plus Gniezno wręczy pani Marta Michałowicz-Rożek. To najszybszy dzisiaj zawodnik wespół z Krzysztofem Kasprzakiem. Także nie będziemy mieli czterech, a pięciu zawodników. To jedyny gnieźnianin, drodzy Państwo, brawa do niego. Najszybszy dzisiaj zawodnik Jonas Davidsson, Carbon Start Gniezno.
Dudek?
Proszę Państwa, więc przechodzimy już do tej najważniejszej dekoracji. Co prawda jeszcze to czwarte miejsce, tak nielubiane przez sportowców, ale dzisiaj tym czwartym był Krzysztof Kasprzak, reprezentant Gorzowskiej Stali. Krzysztof Kasprzak, a nagrodę za miejsce czwarte wręczy prezes Towarzystwa Żużlowego Start Gniezno, Dariusz Imbierowicz.
Miejsce czwarte, znakomity dzisiaj, znakomity również w cyklu Grand Prix Krzysztof Kasprzak. Finał jednak dla trójki pozostałych, drodzy Państwo. Mamy miejsce czwarte, miejsce trzecie, drodzy Państwo, w dzisiejszym turnieju przedstawiciel tego młodego pokolenia, o którym tak wiele dzisiaj było mowy, reprezentant gorzowskiej Stali. Miejsce trzecie, najniższe na podium, Bartosz Zmarzlik. A puchar za miejsce trzecie wręczy pan Paweł Sochacki, właściciel firmy Carbon, sponsora tytularnego gnieźnieńskiej drużyny.
Proszę Państwa, mamy już dwójkę zawodników, czas na zawodnika z miejsca drugiego. Miejsce drugie dzisiaj reprezentant Sparu Falubaz Zielona Góra, Piotr Protasiewicz. Piotr Protasiewicz, miejsce drugie, tuż za nowym królem, a nagrodę wręczy starosta powiatu gnieźnieńskiego, pan Dariusz Pilat.
Miejsce drugie, Piotr Protasiewicz. No i drodzy Państwo, pozostało tylko najwyższe miejsce na podium, a właściwie miejsce na najwygodniejszym dzisiaj tronie w kraju. Miejsce pierwsze, zwycięzcą, a także królem gnieźnieńskiego Speedwaya zostaje reprezentant Spar Falubazu Zielona Góra, a jest nim Patryk Dudek! Nowy król gnieźnieńskiego Speedwaya, a nagrody, czyli płaszcz i koronę, a także puchar wręczą pani Mirosława Michalska, sponsor uczestnictwa dzisiaj Patryka w naszym turnieju, Biuro Ruchankowe z Poznania, mieszczące się przy ulicy Mickiewicza trzydzieści trzy, no i oczywiście pan prezydent miasta Gniezna, pan Jacek Kowalski, który już po raz kolejny koronuje nowego króla. Płaszcz jest już na barkach Patryka Dudka. Niebawem pojawi się również na tym płaszczu jego nazwisko, bowiem wszyscy królowie uhonorowani są również tym, iż pojawia się to nazwisko. Teraz korona na jego głowie. No i mamy, drodzy Państwo, nowego króla. Jest nim Patryk Dudek. Brawo!
Proszę Państwa, zarówno korona, jak i symbolicznie płaszcz to nagrody przechodnie, one zostają w Gnieźnie, ale najważniejsza jest ta część koronacji, a więc to, co widzimy teraz, za chwilę zdjęcia.